Witam Was na mojej wieczornej rutynie. Najpierw właśnie dużo z rodziny się mnie pyta, czy mam jakiś cel w życiu. Tak, mam jeden. Robić z siebie głupka. I to nie tylko w internecie, ale też w normalnym życiu. Może moje filmy są trochę nudne, ale ja naprawdę się staram robić z siebie głupka i nagrywać fajne filmy. Bo jakby nie mam takiego doświadczenia jak Gen Z, bo nagrywa już paręnaście lat, to tam parę, nie wiem, nie wiem w ogóle ile lat Gen Z nagrywa, ale naprawdę ja nie mam takiego doświadczenia, nie mam kamerzystów, nie mam jakiegoś montażu świetnego, więc naprawdę przepraszam, ale ja no, za bardzo nie mam. Jeśli nudzi cię ten film, to okej, wyjdź stąd, ale jeśli chcesz zobaczyć moją wieczorną rutynę, to zostań, proszę. Czas się położyć. Jak dużo osób wie, ja mam piętrowe łóżko. Ale dzisiaj ja śpię z mamą. Wiem, wiele osób napisze, że jestem dziecinna, śpię z mamą, córeczka mamusi, ale co jest tego spania z mamą? To jest moja mama. Mogę robić z nią co chcę, nikt mnie nie zakaże. I to nie jest nic złego, to jest super. Oglądamy tutaj sobie zawsze ładną bajkę, ale zawsze, gdy na przykład mam jakiś koszmar, to się obudzę i obok jest mama. I muszę schodzić z drabinki i iść. Mi naprawdę się zdarzają koszmary i naprawdę, naprawdę. Ja normalnie idę do mamy, więc co jest tym złego? Ale koniec takich pouczanek i czas ściągnąć skarpety. Dobra, robimy to. Dobra. Jest. A teraz druga i naprawdę ja się staram być śmieszna. Nie, że aż by to aż takie śmieszne, że aż kręgosłup się łamie. Ale ja staram się być śmieszna po prostu, bo śmieję się hi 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 ha ha ha. A dobra. Ale mi tylko wystarczy, żebyś się na moich filmach dobrze bawił. Ja ci nie...
Nie ma, jest
Nie przeszkadzaj w moim filmie. Zapytam moją siostrę. Mi tylko wystarczy, żebyś się dobrze bawił na moich filmach. Ja nawet ci nie proszę o żadnego lajka, o subskrybenta, o komentarz, o udostępnienie tego. Ja cię naprawdę o to nie proszę. Mi wystarczy, żebyś się tutaj dobrze bawił.
A teraz wam pokażę rysunek, który naprawdę mi zajął dwie godziny, ale jeszcze nie jest dokończony. I teraz wam opowiem w ogóle historię jego stworzenia. Bo uwaga, u mnie pod koniec ferii był wirus w szkole. Było tylko dziewięć, siedem osób w mojej klasie. Chwilę, poczekajcie, policzę. Siedem osób było w klasie. I był też jeden taki mój kolega. I on jakby zazwyczaj broi. No, broi nie za dużo, ale też nie za mało. No, no ostatnio coraz mniej broi.